Siema, zobaczcie, jak zarabia się na walentynkach. Przepraszam bardzo, panowie, macie może zegarek? Przepraszam bardzo, jak pan może papierosa?
Znaczy na razie jestem w pracy, a potem będę myślał.
Wieczorem?
Wieczorem? No nie wiem, jeszcze nie wiem.
A, <laughs> ja wiem, że to głupio brzmi.
Tak? Aha, to jest, no wiem, o co chodzi mniej więcej.
E, szukam po prostu towarzystwa jakiegoś, bo jestem samotna od kilku lat i chciałam zapytać, czy może nie chciałby pan wyskoczyć?
Pan kupi piękną różę dla pięknej pani.
Znaczy to był jakiś związek?
Z czym? No, y, kupi pan czy, czy co? Czy...
Pewnie, że kupię. Ta pani to pewnie, że kupię.
Okej.
Dziękuję.
Okay.
Ile?
Dwie dyszki.
Ile?
Dwie dyszki.
Nie jakieś kluby, cokolwiek, bo ja jestem, kurczę, samotna od pięciu lat i szukam jakiejś miłości może. Coś by mi się trafiło, naprawdę.
Dzień dobry, a może piękną różę dla pięknej damy?
Dzień dobry.
Zacni kawalerowie. No czemu nie? Czemu nie? dwadzieścia złotych? Nie ma problemu.
dwadzieścia złotych mówi pan.
Tak,
A dziesięć by nie dało rady?
No, trochę więcej.
dziesięć mogę panu dać.
To piętnaście i będzie ładnie.
Jak tak pani chodzi, pani tam sobie... Daję panu dziesięć i okej, jest okej i niech sobie...
Dlaczego dziesięć? To dziesięć złotych?
Proszę, proszę bardzo.
Ta dama na pewno nie wiem, czy by się dobrze czuła z tą dychą.
Proszę bardzo, wszystkiego dobrego życzę.
Okej, no dobrze.
Wszystkiego dobrego.
Nie jest droga, nie jest droga, a róża może być gwarantem sukcesu.
Wciąż nie, dzięki.
Okej. Okay. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Proszę. To był przypadek?
Nie.
To jest taki jajco. On nawet był kiedyś w T V N dwadzieścia cztery. I robi, no, i robią tutaj właśnie koło dworca, w Cinibie i tak dalej.
Czerwony?
Takie różne sobie żarciki. Ktoś z ukrytej kamery to wszystko kręci i potem jest na YouTubie.
Złap mnie tutaj.
O matko, no. Jezus, co ty robisz?